Start.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
Poszli!
Gdzieś!
Dobra, jedziemy. Adamek niech se
Dobra.
<laughs> Ej, ja też chciałem coś
gada, co chce.
No godaj tam, ej, godaj.
powiedzieć. Czemu ja nie mogę startnąć? Aha, muszę włączyć.
Bo może masz silnik wyłączony.
Ej, dobra, ty, ale gdzie my, jak my tu mamy
<laughs>
O kurna!
jechać? <laughs> Czekaj, ja właśnie...
Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zabaw z ekipą.
Co, my mamy jechać tak wodą?
O kurna!
Ja
No i tym razem mamy
Jezu! Ty, przyjechałem,
pierdolę.
taki trochę powrót do przeszłości.
przyjechałem!
Ej, dobra, a gdzie ja jestem?
Ała! O nie!
Cześć!
I jest ze mną ekipa niepełnosprytnych.
No nie! No koniec ze mną, nie mogę się już... Weź mnie ktoś uderz, duszek, uderz we mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A gdzie my mamy jechać? Gdzie my mamy
No taka jest
Ja
jechać?
droga.
przeskoczyłem, nie wiem, skakać tam i nazad. Ej, pomóżcie mi ktoś!
Aha, Adam. Adam, teraz ty też nie możesz się ruszyć.
<laughs> Jaka dupa jest. Jest ze mną Duszek, tak a propos.
Cześć!
Jest Arlok.
No jestem.
A gdzie jest meta?
Gdzieś tam jest Maniok.
Cześć, witam. O kurde, cześć.
Jest Ślązak.
Wyglądam jak żuczek na plecach.
Ło! Cześć, witajcie.
I jestem też ja.
Kto za mną jedzie?
No pomóżcie mi!
Ja!
I patrzcie, co to jest fajnego w tych samochodzikach, patrzcie.
A gdzie tu jest meta, ej?
Nie wiem, Paweł!
Patrzcie.
A dokąd jest, gdzie jest meta?
<laughs> I nie, ogólnie chodzi o to, że jedziemy i skaczemy i jedziemy i skaczemy.
A gdzie jest meta?
To.
Jedziemy i skaczemy.
A nie
Nie ma tu mety.
A gdzie jest meta?
ma mety?
No nie. <laughs>
Aha.
Aha.
No to żeś jest...
No to ja wygrałem.
No ja też.
No to w sumie...
Bo ja kurde pierwszy byłem.
<laughs> A czy główne zadanie jest takie, żeby przeskoczyć te pioruństwo i to całe objechać dookoła?
Uwaga, jadę, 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 jadę.
Aha, no to patrz.
Na co, jak nie przeskakujesz?
Jadę. Jadę.
Ja ten samochód to był w
Czekaj.
Ło!
paczce razem z tą mapą?
Nie, nie, ja go gdzieś tam znalazłem.
No widać.
Jadę.
Patrzcie na to, patrzcie na to.
Ale elegancki, nie? Kurczę.
Dobra, pa. Jadę, patrz.
O kurna, żebym se pojechał.
Maniek, wiesz co ci powiem?
Patrz, patrz, patrz! Zrobiłem to! Patrz!
A dupa, zesrałeś się.
Zrobił to!
Wow.
No nie! I tam jeszcze po drugiej stronie...
Ile na godzinę jedziecie? Bo ja 126.
5.
No więcej nie możesz.
150.
To 50, pa.
150.
Patrzcie, co ja tu robię. Jasny gwint i uwaga, uwaga! I
No!
I zesrał się.
obadabadu!
Czemu on się tam hamuje?
No
No
Ty, dlaczego tutaj
czemu ty
ale ja nie mogę
przyjechać nie można?
tu, Duszek, jedziesz?
wyjechać.
Dlaczego tu przyjechać nie można? O.
A i tutaj też są jakieś te skocznie.
Ja już się tam skakałem.
Przyjechałem!
Patrzcie, co tu jest, patrzcie to.
A chciałem, kurde.
Jakie to jest fajne.
Oła!
Ej, stuknie ktoś mnie, bo się zablokowałem.
Wow! O kurna!
Stuknę cię, stuknę.
Ale wy... Ty,
Chodź tu,
Zawsze o tym
to jest
stukaj mnie.
marzyłem.
takie dookoła, że się jeździ.
No. <laughs> No
Ty...
Ej, no kto mnie stuknie?
patrzcie. Ale
Weź...
Zablokowałem się.
ktoś miał pomysł, nie?
Adam, weź mnie stuknij.
Już. Już jadę, Duszek, jadę, Duszek.
Stuknie się kto?
Chodź, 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 chodź.
Ja chętnie kogoś stuknął, ale nikogo nie widzę.
Jedzie. Już.
Chodź, chodź, chodź.
<laughs> Ale mas...
Ej, no weź tu mnie stuknie, ja jestem przy rampie.
I lecę, Duszek, z góry lecę.
Ludzie.
Chodź, chodź.
A!
Ej, te drzewa są bezkolizyjne.
No wow.
Nie wiedziałem, ja je cały czas omijałem. <laughs>
<laughs>
Ale debil.
O, było coś chyba, nie.
Ale tu się fajnie jeździ tymi samochodami.
Patrz, jaki debil.
Ta
No, zaczepiste.
Jak to...
mapa jest strasznie przyczepna.
Dobra, ja nie mogę się ruszyć, słyszy
No i co się stanie, co się stanie, co się
No Duszek, nie
to mnie ktoś w ogóle do
stanie?
można cię, no.
cholery!
Maniek, czego ty tam
No ktoś...
To samochódzik, wiesz, bo wcześniej były to takie traki tu, ale one były
drzesz tego ryja?
Alloc, stuknij mnie, Alloc.
takie do dupy.
To.
Gdzie wy jesteście?
Stuknij mnie.
Stuknij.
Ale gdzie ty jesteś? Obok mnie idziesz?
No tak, tak.
Krzysiek, stuknij mnie!
O, jest coś, idzie, idzie. Nie, tak.
Stuknij mnie, Krzysiek!
<laughs> Stuknę cię!
Proszę cię, stuknij mnie! Od dupy strony!
Pierniczy cię, Duszek.
No nie tu! A dobra.
Czekaj, Duszek, już się zaraz stuknę.
Chodź, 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 chodź.
Popatrzcie, patrzcie, jak to robią profesjonaliści, patrzcie.
No Maniek, kurde!
Patrzcie.
O kurwa.
Ktoś się tu niekompetentnie zesrał.
Musi wziąć rozpęd, bo mnie przebije.
<laughs> A kiepsko
Gdzie wy jesteście,
Maniek, muszę się
ci dzieci,
ludzie?
rozpędzić.
kiepsko.
Chodź tutaj, Maniek.
Coś mi tu
Ej,
Gdzie wy
śmierdzi.
gdzie wy jesteście wszyscy?
jesteście?
Tu na tej po drugiej stronie.
To nie oddychaj.
O
Kurwa, lagi mam.
Pa.
kurde!
Jak ja wyskoczę teraz? Jak wyskoczę?
O jest!
Jakie ja tu lagi mam?
No nie, jakiś wielki.
Ło, <laughs> to lagi mam.
Jo!
Duszek!
<laughs>
Prawie.
Zamknij mordę!
Jadę do was!
O.
O ja pierdykam.
Dlaczego?
Dlaczego nie?
Włączamy! Lecimy!
Wertepy ziomek.
Dobra.
Aha.
Dylu, dylu pedofilu.
A tam jeszcze coś jest, czekajcie.
A Adam, tylko taka prośba, weź przycisz trochę tam
Zamknij mordę.
<laughs>
<laughs> przycisz trochę tą muzyczkę w tle, co będzie, bo ona
Zamknij mordę.
No, dobra.
wkurza.
Dobra.
Woohoo! No i...
O, jestem.
Jeszcze tu są na końcu.
Poleciał.
Właśnie, tam coś jest.
Dobra, gdzie wy jesteście? Już jadę do was.
Maniek, widzę cię, poczekaj za mną.
Będziemy się razem tutaj grzmocić.
I'm coming home, I'm coming.
Dobra, ja teraz będę latać, bo sobie drzwi otwarłem.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
To będę latać.
Dios!
Joto!
Nie wyszło mi.
<laughs>
Iha! Nie wyszło.
Chwila, jeszcze ją jadę.
Ej, a można tym samochodem latać?
Zablokowałem się jak debil.
No nie! Coś ty zrobił? Kto to za mądry był? Na czołowe.
Patrzcie, kurde.
Ten jak zwykle z tyłu bierze, nie?
Nie, Duszek!
Tak jak lubi.
A można tutaj latać?
No
Patrz, ja latam.
Tak.
najwidoczniej.
Otwarłem drzwi i latam.
Latasz?
No? <laughs>
Chyba kurde srasz.
Nie.
Ta, w locie, żeby lepsze te, grawitacja była, nie?
Chciałbyś.
O, jakim bokiem ktoś tam poleciał.
O, ja otwieram drzwi i latam.
Ja latam!
Ty serio można latać?
Ale zaczepiste to jest, nie? Ten kto to wymyślił normalnie ekstra.
Cicho, będę lecieć, patrz.
Ej, jak wyście to zrobili te drzwi? Ja też chcę.
No, ósemka i dziewiątka, debilu.
Pa, lecę!
Lecę, bo chcę.
To jak drony wygląda.
Tego się drzesz, ty penisie.
Ale że laga chycił.
Ej,
Lecę
Laka to.
dawać tak wszyscy razem na tą rampę tu.
lecę. No czemu mój samochód nie chce tak fajnie?
Ale to chodźcie się tu ustawimy.
Wow,
I będziemy lecieć
Wow!
Tak, ej, chodźcie razem wszyscy tak.
razem.
Ej, to chodźcie się tu ustawić, ej.
Wyglądamy jak taki kurczak, co próbuje odlecieć.
Chodźcie tam, chodźcie tam.
Krzychu, to było zajebiste.
No.
Ale chodźcie no.
Maniek, co ty robisz?
Gówno.
Rana odległość.
Aha. Zra.
Chodźcie na tą rampę tam, no chodźcie.
Patrzcie, jak Alloc leci.
Jestem obok was!
Ale
Jedziemy!
No nie, co robisz, debilu?
co my w ogóle robimy?
No i coś zrobił?
No i zróbcie.
Ej,
No brawo, tak.
No nie! No debil!
Jest, zawsze chciałem być na górze.
No nie, ale idziemy się całować, patrz.
Jest. Dobra, dawajcie tak, ale razem, no raz, dwa, trzy.
co w ogóle robimy?
Włączamy turbo i jedziemy.
Jedziemy! A jak się turbo włącza?
Na siódemce.
Jak se pierdziesz, to masz turbo.
Lecimy! Lecimy!
No nie!
Lecimy!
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 Nie!
Lecimy!
O! Jo!
Ja pier... Co to?
Ale to fajnie wygląda.
Strzelaj dalej!
I believe I can
Skoki
Stary, z tego
fly.
narciarskie.
będzie taka miniatura, nie?
Fajnie.
Jak turbo włączyć?
Pierdziesz se i lecisz.
7.
Jak to?
Dawaj, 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 Krzychu.
No co ty debilu zrobiłeś? No i teraz mnie odwróć! Ty kapiszonie zasrany, ty zgniła parówo!
Ty bobasku z Biedronki!
Uduszę się, uduszę się zaraz ze śmiechu.
Daj, bo mi felgi kurde cisną, no.
A chodź, alo.
Chyba gacie za ciasno.
Chodź, chodź.
Te to felgi mnie cisną. Ło!
O, jak to wygląda kosmicznie?
Czekaj.
Nie no, ty Atko.
Duszek mnie ominął, nie no.
Lecimy! Lecimy, pa!
Białbur.
Uwaga, lecę!
Dawaj, dawaj. Nie lecisz.
W bok!
No tu.
Dobra, dobra, kończymy to, ale mosokryć.
No nie kończymy, no jeszcze chcę! Ja chcę jeszcze!
Ja chcę jeszcze.
Dzięki.
Mamo, ja chcę jeszcze.
Daj się. Jeszcze, jeszcze, dawaj.
Nie,
Dawaj to.
Chodź, chodź, chodźcie teraz na tamtą.
jaj to. Ej, to dawajcie teraz wszyscy przewracamy Aloka. <laughs> No dawno nie.
Ola, chodźcie teraz obok siebie na tą.
O kurwa, wyjechałem, nie?
O, co tam? Ej, czekajcie, czekajcie na mnie. Ja też chcę.
Ej, zblokowałem się.
Ja póki co to driftuję.
Yeah.
Halo, pomoże mi ktoś?
Ja polecę daleko, daleko.
Jo, jopiem.
Ja badabadu.
<laughs> Przewrócił tuszkę.
O kurwa.
Ej, pomoże mi ktoś, bo się zblokowałem.
Nie.
No weźcie, chłopacy.
Nikt ci nie będzie pomagał, co ty sobie wyobrażasz, ej.
Ej, no pomóżcie mi ktoś, proszę.
Nikt nie chciał pomóc, tylko Duszek mi przyleciał pomóc.
Duszek. Duszek.
Ej, no chłopacy.
Kto to leci?
Alok, pomóż mi.
Ja.
Nie zapomina.
<laughs> Co?
Ej, Alok, pomóż mi. Pomożesz mi?
No weźcie tutaj z tyłu podjedźcie.
Ej, no pomóżcie mi.
A ja nie widzę was, brudasy.
<laughs>
No jestem
Ktoś mi pomagł.
Wtapiacie się w tło.
pod szesnastką.
Nie, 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 nie.
Ej, no proszę. O, jest,
Woohoo!
Ale cię przewiózł na masce.
Alok, ja wiedziałem. Ja wiedziałem.
Pod szesnastką jestem,
Tak jak w
Ciśnijcie, ej,
halo.
Poznaniu.
ciśnijcie spację, jak będziecie długo jechać.
No tak.
<laughs> Dobra, tego nie było.
To jest nitro.
<laughs> Ale ten wcisnął spacja i się pod górka zatrzymał.
No, spacja to jest nitro.
<laughs>
O matko.
O shit, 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 shit.
Takie inne spojrzenie na świat.
3, 3, 3, 3, 3, krzyknął Duszek, patrząc w lustro.
<laughs> I pękło lustro.
Ej no, kurde, ty jesteście?
Ja badabadu.
Nie chcecie mi pomóc?
A gdzie ty
Gdzie jesteś, Maniek?
A gdzie ty jesteś?
jesteś?
No tu za górką pod szesnastką.
To za górką po 16. Coś mi powiedział.
No weź
A.
No widzę, widzę, widzę cię chyba, widzę cię chyba.
na minimapę 16.
Idziemy!
Ja też.
Ijo, ijo.
Nie, to nie on. Nie?
Pomoc!
No nie!
Tego.
<laughs>
I zobaczcie sobie, jaki to ma klakson.
Tyle, ja się zablokowałem. A tam weźmy tutaj póki.
No o, ktoś jedzie do mnie.
Bardzo chętnie. Odpalam
Ktoś jedzie
<laughs> Jak
turbo odpierdalacz.
do mnie.
ktoś jedzie do ciebie.
Ale nie od tyłu, nie od tyłu, tak z boku.
Ło!
Nie od tyłu!
Jedź!
Ej no.
Jezu.
Ej, w drugą stronę. Ej, kurde, wpadłem do dziury.
Co wy zrobiliście? No ja jestem za tą górką.
Ale byś drzwi zamknął.
No patrzcie, no przeskakują. No nie, no ja się tak nie...
No moment, zaraz już zjeżdżam do ciebie, no.
O fuck.
Ej, weźcie mnie ktoś tutaj puknijcie. Bo tam mi auto do kanionu wpadło.
Wszędzie byście chcieli się pukać, ej.
<laughs> No bo tam jest taka dziura, weź sobie tam wjedź
Do kanionu.
O, ruszam się.
autem.
Ej no.
No teraz to ja się nie ruszam, ej.
Czekaj, bo może ja się ruszę. O!
Wow! I 360!
Weź jeszcze raz, tak z boku.
Jak ja to zrobiłem? Jak ja jestem świetny!
O, czekaj. Jest dobrze, jest dobrze.
Zamknij się.
O, sytuacja opanowana.
Jak to fajnie wyszło!
Dziękuję.
Siłopie!
Jedziemy, jedziemy skakać.
To jest fajne.
Ej, a stuknie mnie ktoś.
Lecę, bo chcę.
Patrzcie, patrzcie, teraz latam, latam.
Raczej nie. Maniek, mam cię, patrz! To będzie piękne! To będzie piękne! Jest!
Ła!
Zaliczony! Dobra, kończymy to,
Teraz ja
O, ale...
bo to będzie być chore,
potrzebuję, żeby mnie ktoś stuknął.
Już jadę do ciebie.
Lesie,
żeby to było
Ja też
lesie,
nieprawdziwe.
potrzebuję, żeby mnie ktoś stuknął.
lesie, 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 lesie.
Już jadę. Gdzie ty jesteś, Alloc?
Tutaj jesteśmy.
Jest! Aj!
Tu gdzie startowaliśmy.
Poczekaj, bo może mi się uda wyjechać. Nie, raczej nie. O, czekaj, wyjechałem, wyjechałem.
Ło!
Tak?
Alok, stuknij.
Ale opanował.
Jedziemy.
Dobra, kończymy z
O.
Nie kończymy tam,
tym koksem.
Nie
Nie kończymy, ty
wypierdzielaj.
kończymy!
ze sobą skończy.
<laughs> Beczka, patrz, beczkę zrobiłem
Ej, mam
Boję się,
prawie.
problem, hopie, bo się
Mendel, ty.
Ej, pomóżcie mi.
zaklinowałem.
No wyciągnij penisa ze słoika.
Ale pomóż mi tak, jak ja to pomogłem tobie.
Pomóżcie mi.
Jadę do ciebie, spokojnie.
Ale poczekaj, bo ja teraz... Ale ja leżę na plecach, ja potrzebuję
Ej, udało mi się dookoła tu przejechać.
Ojcze, no ale no co za penis ty?
pomocy.
Już jadę do ciebie.
Ej, udało mi się tą pętlę zrobić.
No co za paruwa? No i, ale ty mnie możesz przewrócić, a nie ciś.
Czekaj, rozpędzę się.
Ktoś mi pomoże.
Gdzie wy
Lecimy?
Maniek, nie rób tego.
jesteście?
Lecimy?
Ej, zostaw go, ja go puknę! Zostaw go, ja go puknę!
Jakie pedały.
Ja jestem przy 17 etapu.
<laughs> Nie, ja wychodzę.
Dobra, ej, bo to nie ma sensu.
Nie
Ej, no ktoś po
Wychodzę.
trafiłem.
mnie pojedzie, ej.
No, także zapraszamy do następnego.
O!
Jak mu przestawił samochód.
Trzymajcie się cieplutko. Na razie, papa, cześć.
Cześć.
Pedały, pedały.
No, cześć.
Cześć.
Chuj ci w dupę.
Czekajcie, ja jeszcze muszę drzwi zamknąć. Bo to niehumanitarnie.
Jest. No chodź tu, ktoś po mnie pojedzie.